Tempo suko ci narzucę jak mi na to na mikazę. Nie chodź tutaj gdzie nie trzeba, bo nabawisz się obrażeń. Myślą lamusy, że przez to co mówią ja się obrażę. Lepiej wyłączcie internet, sprawdzimy kto żyje trapem.
Nie mogę zwolnić, nawet nie mam jak. Jestem niewidzialny w nocy, beat mam black. Czuję, jakbym wczoraj miał szesnaście lat. Ej, to przez ten kwiat i automat.
Suko, nie zwalniamy tempa, koniec czasu deadline. Honey Benz, zgarniam lekką ręką na osiedlach. Pa, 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 to jest po perkach, codziennie nowa przepaść. Chujo dance, kiedy kurwa leci ta piosenka.
Zapierdalam tu od lat i nie zwalniam tempa. Dla ciebie głupoty piszę, dla mnie to poezja. Rumisz tu jak domek z kart, to jest czasu kwestia. Powijam od razu pakę, nie chcę nic na testa, suko.
Nie sponiewierany dzisiaj, suko, trzeźwą głowę mam. Nie będziecie obok naszych, tempo ogranicza was. Zapierdalam jak po linii, tyle że ja mówię pas. Chłopcy porobieni syfem nie będą tu grozić nam.
Nie mogę zwolnić, nawet nie mam jak. Jestem niewidzialny w nocy, beat mam black. Czuję, jakbym wczoraj miał szesnaście lat. Ej, to przez ten kwiat i automat.
Suko, nie zwalniamy tempa, koniec czasu deadline. Honey Benz, zgarniam lekką ręką na osiedlach. Pa, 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 to jest po perkach, codziennie nowa przepaść. Chujo dance, kiedy kurwa leci ta piosenka.
Rider warty więcej niż ty dostajesz za występ. Podpalamy sceny z W W, ale minimum za dyszkę. Każdy dzień jest jak Black Friday, muszę zakończyć go zyskiem. U nas tempo tak jak życie zawsze było trochę szybsze.
Nie nadrobisz tempa, to ja dupa tempa jest. Każda suka się pizdą, kurwa, jak latarnią też. Wiem być fresh, ale jak mam trzeźwym być. Melanża bez przerwy, ale w sumie tak chcesz żyć.
Rozpędzamy ten samolot, kręcimy jak kamikadze. Czy się narzuca nam tempo, to zależy od wydarzeń. Kiedy w oczach płonie ogień, rozpala
Traf, traf, Feliszku. Traf. Trzymaj router.